Dobra, przywitaj się. Jo, cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku. Jest z nami sąsiad,
Siema.
który nie wiem co robi teraz. Ja sobie, jak widać, robię gnój.
Proszę.
Nie kosisz łąk.
Będę kosić trawę obok sąsiada.
No więc ja sobie robię gnój i chyba my w następnym odcinku zobaczycie, o ile u trzeciego z naszych sąsiadów będę robił siewy, ale to chyba poza odcinkiem zrobię już wam, że nie będę wam nagrywał odcinku nudnego z siewów u kogoś. Dobra, tu sobie tak przejedziemy, byle jak ten gnój zrobimy tutaj. By to pole jakoś ponawozić. Nagram wam jakby może dwa rozrzutniki na to pole, bo więcej już wam tutaj nie nagram. Bo w sumie mogę wam nagrać odcinek więcej niż 5 minut. Później, widzowie, pójdę dla was nagrać odcinek z GSP po dziadku. Grałeś już długo ze mną. Ale z nim oczywiście będziesz jeszcze dłużej grał. Panie Maruda. A ty jutro, Radziu, co będziesz robił na swojej farmie? Radziu!
Nie wiem. Coś na pewno. Ale nie wiem.
Wiesz co, spytaj mu się, czy możesz przyjechać mu zasiać, bo ja tego nie zniosę, musimy na niego czekać miesiąc prawie, by on cokolwiek zasiał.
No to napisz, że Fendixon zasieć coś, bo nic nie masz.
Nie, bo on znowu będzie wyzywał.
Nie. Napisz.
Dobra, wywożę już kolejny rozrzutnik. Mhm. Ja se zagram dwie rundki w Bed Wars w Minecraft. Widzowie, to będzie mieliście dzisiaj dwa razy mieliście odcinek sąsiadów. Dzisiaj jeszcze będzie wleci odcinek z Gospo po dziadku. I wleci jeszcze odcinek z Real Life PCD sezon drugi, bo zaczynamy już drugi. Kurde, ja nie wiem pojęcia, jak to pole robić. A właśnie, pójdziemy sobie do sąsiada.
Ale sam lepiej nie pisz mu, czy będziesz chciał z nim grać w Bed Wars, bo to chyba nie przejdzie. Ale on ma tego, Salver Launchera, a ja nie mam.
No i ja możemy razem grać na single.
Eka, ja pójdę sobie do sąsiada. O, tu sąsiad jeździ tym swoim czołgiem. Poczekaj. No, sąsiad, stój, stój, sąsiad, ja nakameruję. No, siema.
Siema.
Sąsiad, jutro sąsiad ci przyjadę pomóc w czymś, dobra? Jak będziesz potrzebował mojej... O, tak się prezentuje zestaw sąsiada. Jest taki zestaw, on ma z tego, ma... On ma tego, ma tego, ma Famarola i ma I co ma z przodu sąsiad? Co ma z przodu sąsiad?
Co?
Jaką kosiarkę ma z przodu, bo... Pottingera.
Co do Tinder Nowa. No, Tinder Nowa Alpine.
Ja się, Radziu, dopiero teraz dowiedziałem, że byłem w twoim gospodarstwie przez przypadek.
Co?
No bo dowiedziałem przez przypadek do twojego gospodarstwa i zapomniałem z niego wyjść. Ja widzowie, jeszcze wleci dzisiaj film ponownie, może z jakiejś sneak peeks. Sneaky peeks wam nagram, bo dzisiaj na pewno będziemy oglądać nowy film Tymeksona, bo Droga Devo 205, nie wiem, kiedy będzie miała swoją premierę.
Dominika wie, że Boczek nagrał nowy film?
Radziu, ale nie mów o tym teraz. Więc dobra. Więc dobra, tutaj na razie zrobimy gnój, chyba zrobimy te dwa kursy z obornikiem, a później wam będę nagrał coś na gospodarstwo. Albo sąsiad, wiesz co, mogę widzom pokazać twoje gospodarstwo?
Nie, jeszcze mam ciągnikiem. I koszy trawę.
No to dobra, no to Radziu, a kiedy będę mógł pokazać widzom twoje gospodarstwo?
No możesz teraz. Dam ci tego.
Podwykonawcę, więc tutaj no szybko prowadzę.
I możesz sobie otwierać tam wszystko wsiadać.
Więc tu gospodarka, kurde, bo na moim filmie nie było czasu na pokazanie jego gospodarstwa niestety. No przechodzimy na to gospodarstwo tego Bambra. Anderson, tu nie będziemy tak bardziej. Szklarnia, w której nic nie ma. Przyczepa z zielonką. To moja zielonka? Nie, to twoja zielonka.
Idę.
Gdzie i ty idziesz? Manitu. Nie wiem, tam odpalać? Nie wiem, mogę Manitu odpalić?
Mogę Manitu odpalić? Dobra, widzowie, wam odpalę, jak się to obsługuje, no. O.
Otwieraj sobie stodoły, garaże.
No właśnie, ja tu też wam pokażę, jak się jeździ maszynami Radka. Tu ma tą przyczepę samozbierającą. Tu ma tego, ma naropę, ma jakiś tam boiler czy coś. No tu i to ma wszystkie maszyny takie. Kompresor, wały, brona, nie, to jest brona talerzowa i RCW, głębosz, myjka ciśnienia. A co to się tu włączyło teraz? Też Radziu, powiedz widzom, na co będziemy jechać niedługo.
Na przetarg.
No, może z Fendziksem, wiesz co? Powiedz Fendziksowi, że jest przetarg i by z nami pojechał, nie?
No to później.
Głębosz, ten, myjka
Głębosz lata z siewnikiem.
No, płot, żywopłot, tutaj Zetor, nie wiem, sąsiad, mogę się nim przejechać? To widzom bym pokazał, jak się nim jeździ.
No. No to nie odczepiaj Klimeta.
Oczywiście już za późno odczepiłem.
No dobra, ale podczep zaraz.
Bramę sąsiad mi zamknął, specjalnie myślał, że... Więc tak się jeździ tym jego ciągnikiem, no tutaj w sumie zazdroszczę sąsiadowi, chociaż może by się dało kiedyś podpuścić kogoś we wsi, że może mu ukradli ten ciągnik. Chociaż nie, bo sąsiad tutaj ma kamery wszędzie zamontowane, co nie?
No.
To nie jest tak łatwo mu coś zwędzić. No to tak się prezentuje ten jego piękny Wetor. Ja też mam Zetora, no i w sumie też mam Zetora, no bardzo... No w sumie...
Chyba zgrabiać będę z torem.
No. Więc dobra, tutaj, czekaj, tu potwieramy te garaże. Zgrabiarka, pług. Pług czeski bowy. Tu puste. Tu ma orkana, który mi...
Bo tam Proxima jakby, tam gdzie pusta jest, tam Proxima stoi.
Bo, o, tu orkan, którym Radziu mi robił te zielonki. No i bizon jego i to w sumie wszystkie maszyny. Aha, tu jeszcze ja pokazałem. Agromasz, tutaj taki siewnik drugi ciągany, chociaż nie wiem, po co to jest Radkowi potrzebne, jak on tego nie używa w ogóle. Tu taki siewnik stary, Apotinger, nie, Amazon, ten, no, tutaj ten, do Orkana, Wiesz co, sąsiad, a mógłbym się przejechać Internationalem, bym nagrał widzom, jak się jeździ Internationalem?
Dobra.
Tylko wiesz co, nie wyłączaj, tylko pozostaw mi... A nie, ty już skończyłeś?
No.
Czekaj, widzowie, to radio, wiesz co, daj gospo ci zajadę, dobra?
No dobra.
Tak się jedzie tym jego...
Biegi wiesz jak latają.
No wiem, bo...
Tak jak w szesnastce. Podobnie.
Aż to większy ciągnik od 16 jest. Więc ja miałem taki pomysł, sąsiad, byśmy mogli na przykład zrobić przeciąganie ciągnikami i sprawdzić, kogo ciągnik jest mocniejszy. Co ty na to?
Nie wiem.
Można zrobić, nie? O, tu wózek Radka stoi z headerem. Tego wam nie pokazałem.
Już.
Wapno. Czekaj, czekaj, Radziu, bo ty tam z tyłu jeszcze masz maszynę. Czekaj, z tyłu zajadę, bo bramy nie... Będziesz nie otwieraj bramy. A tu jest przyczep... Nie, na zwierzęta. Tu po prostu beczka wywalona. Czekaj, sąsiad.
Zgrabiarka jeszcze tu.
Takie ciągniki ma wielkie, a takimi małymi maszynami robi. Czekaj, sąsiad, ty teraz pojedziesz przetrząsać, czy co będziesz robił?
Będę zgrabiać, będę to owijać. Przyjedziesz mi owijać.
O, no wiesz co, sąsiad, to nie wiem, kiedy będziesz chciał, bym ci przyjechał owijać?
Nie wiem.
No nie wiem, a ty belarkę masz?
Nie.
To trzeba będzie Fędzikcowi powiedzieć. Czekaj, sąsiad, to wiesz co? Ja już będę taki miły i ci podczepię już, dobra?
No to Proxima mi podczep.
Radio to kurde mi wielki ból dupy, że nie mam takiego ciągnika. Ale może kiedyś się dorobię.
Dobra, International.
Sąsiad ukradł ten ciągnik, ukradł. Nie no, żartuję, sąsiad to dobra morda jest i nigdy w życiu nic nie ukradł.
Możesz już zajechać tam na pole. O, a ty jeszcze nie podczepiłeś, dobra?
O Jezu! Czekaj, no i tu widzą, nagram przejazd i chyba będę ten odcinek już kończył. Właśnie jeszcze, bo ja sąsiadowi będę jechał owijał, to wam nagram vloga. Z owijania, nie wiem, sąsiad, ty tam owijarkę, właśnie to sąsiad, ja chyba nie będę miał czasu, by ci przyjechać owijać, ale owijarkę możesz brać. Nie wiem, czy mam ci przyjechać owijać, ale ci przyjadę chyba owijać, wiesz co?
Dobra.
Czekaj, wiesz co, sąsiad, tutaj kawałek się przejadę, bym widzom nagrać. Kurde, ci powiem, że taka zgrabiarka to pod moją szesnastkę by pasowała.
Ładnie idzie? Aż kurze.
No kurzy się trochę, bo tu kurzyć się będzie, nie? No Proxima Radziu ma fajną. Tutaj nawet blach nie zmieniał na jego imię.
Ej, stań! Ej, stań, to sobie zdjęcie zrobię. Stój. Odejdź. Dobra.
Już?
Czekaj.
Już zrobiłeś?
Nie.
No Radziu, kiedy ty to zrobisz?
Czekaj, i teraz? I tak, dobra, zrobiłem, możesz jechać dalej.
Czekaj, ja...
Wyślę ci.
Dobra. Więc dobra, w sumie tu zrobimy jeszcze jeden przejazd i będziemy kończyć ten odcinek. Więc dobra, więc dzisiejszy odcinek będziemy kończyć. Albo nie, jeszcze czekaj, dojadę wam do końca. Więc dobra. Dzisiejszy odcinek będziemy kończyć na tle tej pięknej Proximy. Nie wiem, co przed. Ja tu, sąsiad, nie wiem, pożegnaj się i wyjdź z ciągnika. Więc no, siema, cześć, siemanko, no to jest ta piękna Proxima, więc papa.
Cześć, siemanko, narka.
Pa.